Cześć, dzisiaj opowiem na temat gry Imperium w 8 minut, gry od wydawnictwa Bard, przeznaczoną dla 2 do 5 graczy, gry, w której niewielkie gabaryty, malutkie pudełko i tytuł mówiący wiele na temat tego, jak długo się gra w tą grę. Co dostajemy w grze? W grze dostajemy planszę, plansza jest dwustronna, na planszy mamy regiony oraz kontynenty, przedzielone jakimiś tam ścieżkami wodnymi. Każdy z graczy otrzymuje kupę drewna, które symbolizuje drewniane kosteczki, a jego armię, natomiast dyski miasta, które może stawiać na planszy w różnych regionach. Otrzymujemy tokeny żetonów, takie, które tutaj widzicie na planszy. Każdy z graczy otrzymuje też pieniądze, takie żetony, mówiąc o tym, że są to pieniądze, oraz zestaw kart, którymi będziemy nagrywać akcje. I na czym polega gra? Każdy z graczy początkowo otrzymuje 3 jednostki, które stawia na startowym regionie na planszy, a następnie za pieniądze, które otrzymał, które to jest też ważne, pieniądze są przez całą grę, czyli dostaniemy 8 monet, to mamy 8 monet na całą grę, czy tam dostaniemy 12 monet w zależności od tego, ile jest graczy. Także pieniądze są tutaj zasobem, który się kończy, wydając go. Będziemy próbować kontrolować jak najwięcej regionów, jak najwięcej kontynentów na mapie, żeby zdobywać punkty oraz zbierać surowce, które będą później nam liczone jako punkty. W grze mamy karty, które kładziemy nad planszą. Mamy tutaj trunk kosztu tej karty i każdy gracz naprzemiennie w swojej turze kupuje kartę, zagrywa akcję i wykonuje tą akcję i na koniec będziemy liczyć punkty. Koszt kart macie tutaj, czyli karta najbliżej po lewej stronie kosztuje 0 pieniędzy, natomiast najbardziej po prawej 3 pieniądze. I co znajduje się na kartach? Na kartach mamy dwie informacje. Po pierwsze, jaki zasób daje nam karta. Mamy 5 zasobów, czyli drewno, marchew, kowadło, czyli żelazo, kamień, którego tutaj nie ma i diament, który jest najlepszym zasobem, najbardziej opłacalnym zasobem. Oraz mamy akcję na dole. Po pierwsze te zasoby. Co dają zasoby? Zasoby dają to, że kupując karty i zbierając zasoby, mamy na każdej karcie mamy punktację, czyli za dwa zasoby kowadła otrzymamy punkt zwycięstwa na koniec. Jeżeli takich kart zbieramy 4, to będziemy mieć 2 punkty i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, nie wiem, no marchewki są słabe, czyli trzeba ich mieć dużo, żeby zdobywać jakieś punkty. Natomiast diamenty już za jedną kartę taką dostajemy na koniec punkt zwycięstwa. Czyli pierwsza minigra to jest taka, żeby kupować karty, na których mamy te surowce i na koniec punktować za ilość tych surowców, które udało nam się zebrać. Mamy jeszcze kartę Jokera, czyli taka, która ma wszystkie zasoby na sobie i ją możemy na koniec punktacji zagrać jako dowolny zasób po to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Ale ważniejsze w tej grze są akcje, które są na dole. I jakie mamy akcje? Po pierwsze mamy akcję, może zacznę od tej strony. Mamy akcję wystawiania kostek. Jeżeli kupimy taką kartę i ją zagrywamy, automatycznie gracz, który ją zakupił, może na planszy wystawić kostkę. Gdzie wystawia kostkę? A wystawia ją zawsze w startowym regionie, od którego wszyscy zaczynamy. Chyba że taki gracz posiada na mapie już miasto, wtedy ma wybór, czy kostkę wystawia w startowym regionie, czy w regionie, w którym posiada miasto. Czyli pierwsza akcja to jest wystawianie kostek. Druga akcja, może być to akcja wiązana, może być usunięcie czyjejś kostki z gry oraz wystawienie kostki, czyli po zagraniu takiej karty żółty gracz może usunąć kostkę i wstawić swoją kostkę, bo mamy dwie akcje, mamy tutaj plus, czyli akcja, w której gramy negatywnie. Mamy też akcje dzielone. Dzielone akcje to są takie, że możemy wybrać, czyli mam tutaj przy tym momencie albo usunięcie czyjejś kostki z gry, ewentualnie wystawienie miasta. Załóżmy, że mamy jakąś tam inną sytuację na planszy, taką. I gracz, który to zrobił, może usunąć zieloną kostkę, ewentualnie w miejscu, w którym już jest, wystawić miasto i dzięki temu będzie mógł się już tam wystawiać kostki, a nie tylko w startowym regionie. Mamy ruch. Ruch to taka strzałka i mamy dwa rodzaje ruchu. Mamy ruch tutaj i mamy ruch tutaj. Ten ruch pozwala nam ruszać się poprzez te wody, czyli ruch ze statkiem. W tym momencie mając dwie kostki możemy zrobić raz, dwa. Ewentualnie, nie wiem, jakbyśmy mieli taką sytuację raz i dwa i pozwala nam to ruszać się poprzez wodę i zajmować kolejne kontynenty. Mamy też normalny ruch. Normalny ruch polega na tym, że możemy wykonać cztery ruchy. Może to być jedną kostką, może być to czterema różnymi kostkami. Czyli po zagraniu takiej kostki gracz żółty może na przykład zrobić raz, dwa, trzy i na przykład raz. I w tym momencie porusza się tak, a nie inaczej na planszy. Mamy też karty, które mają zwykłe po prostu wystawianie miast, nie obwarowane wyborem, tak jak w przypadku tej karty. Za co punktujemy w tej grze? Po pierwsze punktujemy to, co powiedziałem, za ilość zebranych surowców, czyli w zależności od przelicznika dla każdego surowca otrzymujemy tyle, a nie tyle punktów zwycięstwa, ile jest tutaj narysowane.
Jak widzicie, na mapie mamy też takie żetony, czyli osoba, która kontroluje taki region, ten żeton pójdzie do niego, więc liczy mu się to w podliczaniu punktów za surowce. Oraz mamy jeszcze dwa pozostałe punktowania, to znaczy dostajemy punkt za każdy region, który kontrolujemy. Kontrola regionu polega na tym, że mamy tam najwięcej swoich drewnianych elementów, czyli w tym momencie żółty gracz miałby raz, dwa, trzy punkty za kontrolę regionu, a zielony tylko jeden. Miasto liczy się również do kontroli i wtedy mamy punkt zwycięstwa. W przypadku remisu nikt nie otrzymuje punktu zwycięstwa. Druga możliwość to jest za kontrolę kontynentów. Kontrola kontynentów polega na tym, że gracz, który posiada w nim najwięcej, ma na nim najwięcej regionów, kontroluje kontynent i również otrzymuje za to punkt zwycięstwa. Czyli mamy trzy punktowania za regiony, za kontynenty, które są tutaj wyszczególnione, oraz za surowce. Wygrywa oczywiście gracz, który tych punktów na koniec zdobędzie najwięcej. Tak wygląda gra Imperium w 8 minut, a Was zapraszam do posłuchania, co mamy do powiedzenia na temat tej gry. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie i zapraszam na kolejny odcinek.